Depresja nie zawsze zaczyna się w psychice. Czasem zaczyna się w morfologii. Większość ludzi myśli, że zmęczenie to problemy ze snem, brain fog to stres, a depresja to neuroprzekaźniki, niedobór serotoniny. Tymczasem problem może być w niedoborach witamin z grupy B i w anemii. Żelazo najczęściej kojarzone jest oczywiście z hemoglobiną i ogólnie z anemią. Oczywiście niedobory żelaza zdecydowanie dotyczą częściej kobiet niż mężczyzn, ponieważ kobiety menstruujące po prostu co miesiąc dużo tego żelaza tracą, no i zapotrzebowanie na żelazo u kobiet jest wyższe niż u mężczyzn. U mężczyzn, jako że drogi utraty takiego żelaza nie ma stałej, no to te niedobory żelaza są zdecydowanie rzadsze. No tutaj też zapotrzebowanie kaloryczne u mężczyzn jest wyższe niż u kobiet. Przeważnie mężczyźni też jedzą więcej mięsa, czy więcej mięsa na przykład czerwonego, dlatego też przeważnie nawet tego żelaza spożywają więcej, a kobiety, jako że tych kalorii jedzą mniej, często na przykład 1500-1800 kilokalorii i te diety mogą być bardziej na przykład roślinne, czy bardziej wegetariańskie, czy po prostu mniej mięsa się w nich może znajdować, czy też tego żelaza hemowego, to po prostu samo przez to w tej diecie może być tego żelaza mniej, mimo że ich zapotrzebowanie na żelazo jest u kobiet po prostu wyższe. To jest jedna kwestia, oczywiście na niedobory żelaza wpływają też i stany zapalne, bo tutaj przez hepcydynę podwyższoną po prostu stany zapalne powodują hamowanie wchłaniania czy pogorszenie wchłaniania żelaza. Mamy też oczywiście problemy z układem pokarmowym, problemy z jelitami, stany zapalne różnego rodzaju właśnie układu pokarmowego, które utrudniają wchłanianie żelaza. Mamy też na przykład infekcje bakteryjne, pasożytnicze, które też oczywiście wpływają na niedobory żelaza. No i oczywiście jeżeli mamy krwawienia, na przykład w układzie pokarmowym, no to też jest akurat droga ujścia czy utraty żelaza, która też ma bardzo duże znaczenie. Jeżeli ktoś ma duże problemy, duże stany zapalne, czy jakieś hemoroidy, czy jakieś wrzody krwawiące, no to wiadomo, że tego żelaza też oczywiście traci bardzo dużo. Ale jak żelazo jak wpływa na neurologię, jak wpływa na nasz nastrój, czy jak wpływa na neuroprzekaźniki? Żelazo oprócz tego, że jest potrzebne do produkcji oczywiście czerwonych krwinek, hemoglobiny i niedobory żelaza oczywiście będą się objawiać w morfologii jako niedobory właśnie czerwonych krwinek, hemoglobiny, hematokrytu, czy też niskie najczęściej MCV, MCH i MCHC, no i najczęściej wysokie RDW, to żelazo jest także niezbędne do produkcji neuroprzekaźników. No i to jest często aspekt pomijany. Żelazo jest niezbędne do produkcji dopaminy, czyli tego neuroprzekaźnika związanego ze zdobywaniem, z eksploracją, z powiedzmy, że w jakimś tam stopniu z nagrodą, ale z podejmowaniem różnego rodzaju działań. No jeżeli tej dopaminy mamy niedobory, na przykład przez właśnie anemię związaną z niedoborem żelaza, to mamy anhedonię, nic nam się nie chce, nie chcemy eksplorować, nie mamy takiej motywacji do działania, nie chce nam się po prostu podejmować różnych wyzwań. No i też oczywiście może nas wiele rzeczy, po prostu większość rzeczy może nas nie cieszyć, jest taka anhedonia.
Ale żelazo jest także potrzebne do produkcji noradrenaliny. I noradrenalina jest to neuroprzekaźnik związany ze skupieniem, z koncentracją i niedobory adrenaliny to jest właśnie problemy ze skupieniem, problemy z koncentracją, taką laserowym skupieniem, ze stanem flow, o którym też tutaj wielokrotnie w filmach mówiłem, ale także szybkie przemęczenie, czy szybkie, można powiedzieć, wypalenie. Mimo że noradrenalina jest tą ostatnią katecholaminą, czy ostatnim takim, powiedzmy, że etapem powstawania hormonów stresu w jakimś tam stopniu, bo jest dopamina, adrenalina, noradrenalina, ale noradrenalina jest bardzo ważna dla koncentracji, bardzo ważna dla zdrowia naszego mózgu. Oczywiście ona się też w stresie wydziela i wtedy właśnie pomaga nam się skoncentrować, ale ona na co dzień do pracy mózgu, do skupienia jest także niezbędna i te niedobory będą na pracy mózgu się jak najbardziej mocno odbijać. I te objawy właśnie anhedonia, nic mi się nie chce, nie chcę podejmować nowych wyzwań, mam problemy ze skupieniem, czy szybko się męczę, to są też objawy, które często łączą się oczywiście z objawami depresyjnymi, czy mogą być po prostu objawami też uznawanymi za typowo po prostu depresję. Ale anemia to też nie tylko zmęczenie, to są właśnie problemy z koncentracją, to jest właśnie brain fog, to są problemy ze snem, to są problemy z pamięcią operacyjną, to są także lęki, stany lękowe, które powstają. Ogólnie pogorszona praca mózgu, także anemia może się objawiać objawami depresyjnymi, zmęczeniem, leżeniem ciągle w łóżku, tak? Oczywiście bardzo szybkim męczeniem, po prostu bardzo szybkim męczeniem się, wchodzeniem po schodach, jakąkolwiek aktywnością fizyczną, po prostu objawy, które też w dużym stopniu mogą być łączone czy mylone po prostu z objawami depresyjnymi. I nawet jeżeli ta hemoglobina nie jest jeszcze skrajnie niska, to ferrytyna już może być na tak niskim poziomie, że rzeczywiście te niedobory żelaza wpływają na naszą neurologię, bo ferrytyna to można powiedzieć, że jest magazyn żelaza. Oczywiście tutaj jak zawsze uczulam na to, że ferrytyna jest też białkiem fazy ostrej, czyli wysoka ferrytyna może oznaczać po prostu stan zapalny, a niekoniecznie nadmiar żelaza. I raczej, no, jeżeli mamy niską hemoglobinę, a wysoką ferrytynę, to raczej jest to stan zapalny, chociaż może nie zawsze, ale jeżeli mamy wysoką ferrytynę powyżej 140 czy powyżej nawet 200-300, to jeżeli nie mamy hematokrytu naprawdę bardzo wysokiego czy powyżej normy, no to raczej są to po prostu stany zapalne, a nie nadmiar żelaza. Ale jeżeli ta ferrytyna jest w zasadzie powiedzmy na poziomie 15-20, to i tak już jest bardzo niski wynik, mimo że normy laboratoryjne niekiedy nadal zaczynają się od 5, chociaż czasem już od 15-20 w zależności od laboratorium i trwa dyskusja, żeby te normy zdecydowanie zwiększać do 30-35 nawet. Ale jeżeli mamy ferrytynę w wyniku naście, tak, 12, 10 czy nawet 20, to już często są naprawdę duże niedobory żelaza, które mogą się objawiać zmęczeniem, bladą skórą, ale właśnie tymi objawami, można powiedzieć, że depresyjnymi, niskim poziomem energii, zmęczeniem, spaniem bardzo długo i pogorszonym nastrojem, czy pogorszoną koncentracją i pamięcią roboczą.
Ale oczywiście, jeżeli chodzi o anemię, no to mamy też bardzo ważne czynniki, czyli witaminy z grupy B, które odpowiadają za syntezę czerwonych krwinek, przede wszystkim witamina B12 i kwas foliowy, ale witaminy z grupy B, tutaj też w tym wypadku akurat B6, chociaż ona też jest potrzebna do syntezy czerwonych krwinek, chociaż niedobory witaminy B6 raczej charakteryzują się niskim MCV, MCH i MCHC, w przeciwieństwie do wysokiego MCH, MCH i MCHC przy niedoborach witaminy B12 i kwasu foliowego. Ale witaminy z grupy B są niezbędne do syntezy neuroprzekaźników. To już w ogóle, jeżeli mówimy ogólnie o witaminach z grupy B, to w zasadzie do wszystkich neuroprzekaźników syntezy te witaminy z grupy B są potrzebne, właśnie w szczególności witamina B6. Witamina w szczególności B12 jest bardzo ważna dla mielinizacji naszych neuronów. No i witaminy z grupy B są bardzo ważne dla metylacji, czyli regulacji ekspresji genów, ale to w procesie metylacji właśnie powstają także neuroprzekaźniki. Tutaj mamy szlaki takie jak na przykład BH4, mamy oczywiście MTHFR, mamy ogólnie cały ten szlak metylacji, gdzie tak naprawdę działanie naszych neuroprzekaźników jest też w dużym stopniu regulowane. No i niedobory witamin z grupy B bardzo mocno wpływają na układ nerwowy. No tutaj też mamy oczywiście takie bardziej zaawansowane badania, czy bardzo szerokie niedobory witamin z grupy B, szczególnie witaminy B12. Na przykład weganie mają bardzo duże, weganie, którzy nie suplementują witaminy B12, która jest konieczna na diecie wegańskiej do suplementacji, mają właśnie skrajnie niedobory witaminy B12, ale także osoby z resekcją żołądka, które nie mają tego czynnika Castle'a, czy też czynnika wewnętrznego. Kiedyś nie podawano im witaminy B12 w zastrzykach, w zasadzie omijając układ pokarmowy. Też te niedobory witaminy B12 skrajne występowały i te niedobory przekładają się właśnie na pogorszoną pracę mózgu, problemy z koncentracją, właśnie demielinizację, przytępienie, szybkie męczenie się oczywiście na poziomie takim neurologicznym, ale te niedobory witamin z grupy B będą się przyczyniać do także objawów depresyjnych, w ogóle takich zaburzeń, wahań bardzo mocnych nastroju, do objawów lękowych, do ogólnego pogorszenia samopoczucia, no już skrajne niedobory witamin z grupy B, szczególnie B12, mogą odpowiadać za takie derealizacje czy psychopsychiatryczne objawy, naprawdę już takie na poziomie no, rzeczywiście bardzo mocnych objawów mózgowych. Także tutaj pod tym względem witaminy z grupy B absolutnie kluczowe, jeżeli mamy niedobory witamin z grupy B, ogólnie rzecz biorąc, no to te objawy neurologiczne, depresyjne, samopoczucie, problemy z brain fogiem, z koncentracją jak najbardziej oczywiście występują, są one bardzo szerokie. No i co ważne właśnie tutaj przede wszystkim ta B12, ale ogólnie wszystkie witaminy z grupy B w niedoborze będą zmieniały strukturę mózgu, będą wpływały na mielinizację mózgu, na właśnie strukturę, działanie naszego mózgu, na to, jak są przesyłane sygnały nerwowe, jak nasz układ nerwowy po prostu reaguje.
I tutaj też trzeba powiedzieć, że mamy różne metody leczenia depresji, SSRI, SNRI, antydepresanty trzypierścieniowe, czy jakiekolwiek inne oczywiście terapie i tak dalej, ale zwracanie uwagi na kontekst taki niedoborowy na witaminy, składniki mineralne jest jak najbardziej też istotny i należy na to zdecydowanie zwracać uwagę. A co rzeczywiście badać? Pod względem żelaza oczywiście mamy, tak naprawdę pod względem żelaza i witamin z grupy B mamy przede wszystkim morfologię i osoba, która jest wprawna w interpretacji morfologii, bardzo dużo z tej morfologii oczywiście wyczyta. Już mówiłem, że ogólnie niedobory, niski poziom przede wszystkim hemoglobiny, ale też czerwonych krwinek i hematokrytu, no to są po prostu najczęściej niedobory właśnie żelaza czy i lub witamin z grupy B, ale niskie MCV, MCH i MCHC to są niedobory żelaza, niedobory na przykład witaminy właśnie B6 i tam jeszcze kilka innych rzadszych, a nadmiar czy wysokie MCV i MCH i MCHC to są właśnie niedobory najczęściej witamin z grupy B, B12 i kwasu foliowego. No i wysokie RDW często może być tym pierwszym wskaźnikiem, który rzeczywiście się zmienia, zanim jeszcze ta hemoglobina jest bardzo niska, czy zanim MCH, MCH i MCHC są poniżej normy, bo RDW, przede wszystkim SD to procentowe, można powiedzieć, że to jest różnica rozmiarów czerwonych krwinek, czyli czy są te czerwone krwinki jednorodne, czy po prostu te rozmiary się między sobą różnią. Jeżeli RDW jest powyżej 13%, to już nie jest to wynik optymalny, mimo że normy są często do 14-14,5%. Po prostu świadczy to o tym, że mamy różnego rozmiaru te czerwone krwinki, co świadczy już też o niedoborach, o stanach zapalnych. Bardzo często w ogóle wysokie RDW jest bardzo powiązane z różnymi chorobami chronicznymi, ale może być to też pierwszy wskaźnik, że jakieś niedobory na wczesnym poziomie rzeczywiście występują. Jeżeli chodzi o badanie żelaza, no to mamy żelazo z krwi, chociaż nie jest to marker idealny, ferrytyna jest często lepsza, chociaż zwracamy uwagę, że w stanie zapalnym się podnosi. Markerami, które nie są zależne od stanów zapalnych, jest TIBC i ewentualnie UIBC, czyli ukryta zdolność związania żelaza, ale raczej całkowita, czyli TIBC, właśnie ta zdolność wiązania żelaza raczej jest badaniem wystarczającym, jeżeli chcemy tutaj pogłębić diagnostykę. No i na przykład wysycenie transferyny jest pierwszym markerem, który najczęściej spada, jeżeli mamy niedobory żelaza, ale to już raczej rzadko się wykonuje, wysycenie transferyny. Pod względem witamin z grupy B, oczywiście witaminy z grupy B w zasadzie każdy od B1 tam do B12 możemy sobie zbadać z krwi. B12 jest dobrym, całkiem dobrym markerem z krwi. Te poziomy poniżej 400 nie są uważane za optymalne. Raczej gdzieś tam celujemy w górną granicę normy. Zdarza się, że ta witamina B12 bez suplementacji jest bardzo wysoka. Tutaj na przykład energetyki, jakaś fortyfikowana żywność może na to wpływać, ale też problemy z wchłanianiem. No i też kwas foliowy oczywiście możemy sobie zbadać z krwi, czy witaminę B6, ale pod względem oczywiście witaminy B12 mamy ten idealny, typowy marker niedoboru witaminy B12, czyli kwas metylomalonowy, który jest typowo związany z niedoborem witaminy B12. Jak mamy właśnie ten marker zaburzony, no to wiemy rzeczywiście, że mamy niedobory witaminy B12 bez żadnych wątpliwości. No i tam takim markerem, który chyba coraz częściej już jest badany, jest oczywiście homocysteina, która jest w pewnym stopniu też powiązana z witaminami z grupy B, chociaż niejednoznacznie, mimo że normy dla homocysteiny już teraz nie, ale jeszcze do niedawna, chociaż dalej w niektórych laboratoriach dalej tak jest, ale do niedawna było normy dla witaminy z grupy B, w zależności od tego, czy suplementujemy foliany, czy też witaminy z grupy B, czy nie. I bez suplementacji była to norma do 15, przy suplementacji do 12, no to samo w sobie pokazuje, że ten marker jest bardzo mocno oczywiście od witamin z grupy B zależny, chociaż homocysteina jednocyfrowa jest zdecydowanie bardziej optymalna, a na obniżenie homocysteiny też świetnie działa kreatyna. Nie każdy epizod depresyjny zaczyna się w głowie. Czasem zaczyna się we krwi, mitochondriach i niedoborach. Zanim nazwiesz coś zaburzeniem psychicznym, sprawdź, czy mózg ma z czego pracować. A jeżeli masz objawy pogorszonego nastroju, chcesz sprawdzić i zoptymalizować swoje wyniki badań, czy też poprawić swoje zdrowie metaboliczne, schudnąć, być może po prostu poprawić pracę mózgu i koncentrację, to zapraszam na indywidualne konsultacje. Link w opisie, bo kontekst ma znaczenie.